My jesteśmy czeskim importerem artykułów dekoracyjnych. Nie jest to nasza pierwsza przygoda z targami, ponieważ już wystawialiśmy się praktycznie na pięciu, sześciu edycjach. Tutaj w Poznaniu branża nasza wymaga tego, aby nowości pojawiały się regularnie. W tym roku przedstawiamy ofertę wiosna, Wielkanoc oraz bardzo obszerną już prezentację towarów bożonarodzeniowych. No na pewno taka jak już jest tendencja, czyli brokat, złoto, srebro błyszczące. Takie, takie, na takich dekoracjach też się, też się skupiamy, ale oczywiście nie zapominamy o tradycyjnej kolorystyce czerwieni. W naszej ofercie na pewno i znajdziemy drobne dekoracje, które, które cieszą się dużym zainteresowaniem, no ale również też i większe gabarytowe rzeczy też znajdziemy u nas w ofercie. No tutaj jest przekrój klientów różny, tak, ponieważ i odwiedzają nas i kwiaciarnie, ale również i wielkie hurtownie, centra ogrodnicze. I nie, nie ma się co oszukiwać, jakby te targi są tutaj tak naprawdę największe w tej części jakby Europy, patrząc przez pryzmat też i Czech, więc jest, mam, mamy bardzo dużo też klientów z Czech, Słowacji, Litwa, Ukraina, więc no, jesteśmy z tego zadowoleni, ponieważ to nam ułatwia i umożliwia jakby ekspansję też na inne rynki. Zdecydowanie bardzo dużo nowych kontaktów pozyskaliśmy, więc jesteśmy jak najbardziej zadowoleni z tej edycji targów.